Tu dopiero zadziała się tragedia. Hejka! Musimy pogadać. Pogadajmy o mojej dentofobii. Ale słuchajcie, to nie jest taka sobie od dentofobia, że boję się, ale siądę i mi coś zrobią. Opowiem Wam o mojej historii, skąd się to wzięło, bo to, że boję się dentysty i boję się wszelkich zabiegów w gabinecie dentystycznym, już wiecie i z TikToka, i z Instagrama, ale w zasadzie nie było takiego filmu, takiej opowieści, skąd się to w ogóle wzięło i czemu ta Natka tak panicznie się boi, że musi się położyć, uśpić i naprawić zęby. W ciąży bardzo mocno popsuły mi się zęby i z tego powodu, jak tylko urodziłam, skończyłam karmić, to poszłam do dentysty w celu, wiadomo, już takich wstępnych napraw i tak dalej, bo trochę tam tego było. No i w zasadzie to nie była moja pierwsza <laughs> wizyta u dentysty, no bo już byłam wcześniej, miałam te zęby naprawiane i było wszystko w porządku. Wiadomo, no człowiek się gdzieś tam boi, ale nie było to do takiego stopnia, jak po tej feralnej sytuacji. No i ja sobie poszłam do tego dentysty, słuchajcie, do tego samego, co zawsze chodziłam. A jakaś taka babeczka, no miła, sympatyczna, no mówię Wam, ja no, po prostu chodziłam sobie i nie zwracałam na to uwagi, czy kto jak robi, po prostu no nie bałam się tego aż tak. I miałam robioną szósteczkę z tyłu tutaj, na dole. Um, I w trakcie, ja oczywiście biorę zawsze znieczulenie, wzięłam sobie znieczulenie, no i ta pani zaczęła mi robić tego zęba. Tylko że to mnie coraz bardziej bolało, mimo że miałam podane znieczulenie, ale to tak mnie bolało, że myślałam, że zejdę na tym fotelu, serio. No i ta dentystka zamiast wyjąć mi to wiertło, czy to, co miała, to ona dalej tam robiła, dalej, ja mówię nie, nie, i w końcu się jakby no, mocniej odepchnęłam, że nie chcę dalej kontynuować tego i ona mówi, no dobra, no podamy jeszcze jedno znieczulenie i teraz na pewno już zadziała. I mówię, no dobra, no to, no to jedźmy z tym, nie? No podajemy po prostu drugą dawkę, bo może tamta wygasła. No i pani doktor tutaj podała mi to znieczulenie, z tym, że to nie pomogło. I tu dopiero zadziała się tragedia. Ja trzymałam ssak, wiecie, tak, nie? Tak, w ten sposób. Tak, o, tu. I oblały mnie takie poty. Zacisnęły mi się ręce. Nie byłam w stanie wypowiedzieć nawet słowa. Ja nie płakałam, ja się darłam. Ja się dosłownie darłam. Eee... Pani dentystka przestała, bo widziała, że coś się dzieje, coś jest nie tak. Dostałam jakiegoś skurczu rąk. Nie potrafiły wyjąć mi ssaka w ogóle tutaj z dłoni. Tak siedziałam poskręcana. Bluzkę miałam dosłownie mokrą z potu.
Trzęsłam się. Nie wiadomo było, co mi się dzieje. Tamte babeczki zaczęły mi podawać wodę, usiadłam obok na krześle, żeby się uspokoić, żeby to tamto się to naprawdę próbowało mnie uspokoić. Ja nie wiem, co to było do tej pory, ale piętnaście minut zajęło mi to jakby dojście do siebie. Miałam mroczki przed oczami. Ja ledwo co w ogóle widziałam. Ja miałam wrażenie, że ja tracę jakąś taką świadomość pomału. Ręce to naprawdę miałam tak zablokowane, że nie umiałam ręki chwycić szklanki z wodą, tylko Rafał mi podawał wtedy tą wodę. I wtedy pamiętam, że panie zrzucały winę na hormony. Że to na pewno hormony, może mam Hashimoto, gdzie ja nigdy nie miałam takich problemów, że to na pewno przez to i przez to to znieczulenie nie działa, nie? I jakby odesłały mnie do domu po prostu. I moja noga u dentysty po tych traumatycznych wydarzeniach nie stanęła przez pięć lat. Nosiłam się z zamiarem pójścia naprawdę do gabinetu ostatnie dwa lata, a na końcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postanowiłam poszukać kliniki dentystycznej, która się mną zajmie. Przeszukałam masę, ale to naprawdę masę komentarzy. Cenowo też, żeby się fajnie gdzieś tam zgadzało. I trafiłam na miejsce w Mysłowicach, bo szukałam w obrębie naszego miejsca zamieszkania. I zadzwoniłam się umówić. I słuchajcie, ja podczas tej rozmowy płakałam, bo to dla mnie był tak milowy krok. Coś naprawdę, do czego zmuszałam się tyle czasu i ja wiedziałam, że to będzie ciężka przeprawa. Ja wiedziałam, że to będzie ciężka przeprawa, ale dałam radę. Powiedziałam wprost, jak wygląda moja sytuacja. Na pierwszą wizytę poszłam na wizytę adaptującą i na niej płakałam. Całą wizytę. Całą wizytę płakałam. Gdy się dowiedziałam, co muszę zrobić, jak jest źle, no to nie dokładało mi to do mojego samopoczucia rzeczywiście. Części rzeczy byłam świadoma, ale dostałam też jedną bombę. Ma pani mleczną trójkę, która jest do usunięcia. <laughs> Trójkę? Do usunięcia? Co teraz w ogóle? Na moje szczęście mam pod tą mleczną trójką zwykłą trójkę, taką stałą, e, która po prostu się sama nie wybiła. Jest w bardzo złym położeniu. Mm, ale co tutaj e, twierdzą lekarze i jak oni by chcieli, żeby to leczenie zostało poprowadzone, to zaraz Wam powiem. E, byłam na wizycie adaptującej. E, potem byłam e, na wizycie u ortodonty, bo tutaj zalecali aparat po prostu ortodontyczny. Natomiast do tego aparatu ortodontycznego ostatecznie nie chcę i trafiłam do właściciela tej kliniki, protetyka, bo ja chciałam sobie tutaj, wy-, wyczytałam w internecie, że mogłabym sobie zrobić most protetyczny i na coś takiego się zdecydowałam. Po rozmowie z panem tutaj doktorem yy, zasugerował, żebym najpierw sobie wyleczyła zęby, a potem będziemy o tej trójce rozmawiać, żebym najpierw się przekonała, zaadaptowała i muszę powiedzieć, że każda z tych osób yy, U której byłam, zajęła się mną naprawdę dobrze i czułam się tak komfortowo i nie miałam się teoretycznie czego bać. Pan doktor tutaj powiedział, że nie mogę czekać na tą swoją dentystkę, bo ona jest akurat rzadko i że mam też się zapisać do kogoś innego, kto też ma dobre podejście i po prostu częściej będę chodzić, bo nie mogę sobie robić jednego zęba co miesiąc, no bo nie mamy na to czasu. Ja się zapisałam. Byłam naprawdę mega pozytywnie nastawiona. Myślałam, że to wszystko pójdzie po mojej myśli, ale tak nie było. Musicie dać mi chwilę, bo mnie się nawet ciężko o tym mówi. Każdy dzień wizyty zawsze. <laughs> To zawsze był dla mnie mega ciężki. Mm, ale naprawdę tego dnia naprawdę stwierdziłam, że wiecie, nastawienie to jest połowa sukcesu i to mi pomoże. I ja pojechałam. Pani zaczęła od tej szósteczki tutaj, y, która mi się notabene dwa tygodnie wcześniej po prostu już połamała, bo ja tego zęba, y, który jest do doleczenia po starym dentyście, jest w połowie jakby wyszlifowany i on miał prawo się po prostu połamać i zrobił to akurat wtedy, kiedy zajęłam się tymi zębami, więc super. Więc no to mega rzeczy dużo się zbiegło. A w międzyczasie Wam dopowiem, że mm, kilka dni przed Tajlandią okazało się, że w tej mlecznej trójce zrobiła mi się przetoka już z ropą yy, i on jest natychmiast do usunięcia, ten ząb. Yy, I z antybiotykiem poleciałam na swoje wymarzone wakacje, więc to też szłam i leciałam tam ze strachem, że coś tam może mi się wykluć, że coś się zadzieje, że coś będzie boleć i jedyny plus, i to chyba normalnie dobra wola Pana Boga, że te, że te zęby mnie nie bolą, że mimo, że one są do naprawy, to one mnie nie bolą i naprawdę bardzo za to dziękuję, bo jeszcze jakby bolały i miałabym, ach, no szkoda gadać, to już by było na maksa niekomfortowe. No i do brzegu. <laughs> Nastała ta wizyta, na której miałam mieć podane znieczulenie komputerowe. Pani była poinform-, pani doktor była poinformowana o tym, że no jestem ciężkim przypadkiem. Naprawdę do mnie podeszła, tłumaczyła wszystko, dali mi takie okulary, które przyciemniają i ja się tak czułam, że tak odpływam. Naprawdę było dobrze. Było dobrze. Ale no, zaczęli mi podawać to znieczulenie. Tu z przodu, tu z tyłu i takie takie coś się robiło, to, to było to znieczulenie. I przez to, że ja płakałam, to jak ja byłam w takiej, wiecie, pozycji leżącej, to ten cały katar i te płyny, wszystko po prostu ściekało mi do gardła. Ja nie mogłam w ogóle połknąć tego. Próbowałam to połknąć i wpadałam jakby w taką, nie że panikę, ale takie, że jest taki dyskomfort, co się dzieje. Miałam pozycję też leżącą, więc jak to znieczulenie zaczęło działać, to ja miałam takie poczucie, że ja się duszę. Nie dość, że nie umiem połknąć tego wszystkiego, co mi stoi tam z tyłu, to miałam takie poczucie, że się duszę, że jest mi gorąco i bałam się, Tego, że pani doktor ruszy tego zęba, mm, a ja spierdzielę. <laughs> Wiecie, po prostu spierdzielę, bo nie dam rady. No i nie dałam rady, no niestety nie dałam rady i mimo podanego znieczulenia miałam takie szczęście, że była na zmianie też pani doktor, która zajmuje się leczeniem zębów w narkozie. Ja już po prostu poprosiłam o tą narkozę. Ale nie w tamtym momencie, tylko poprosiłam w kwietniu o narkozę. Mam już ustalony termin po świętach. Mm, strasznie się stresuję, bo przez to, że tyle czasu zwlekałam, to mam teraz do zrobienia dużo rzeczy, co powoduje, że możliwe, że na jednej narkozie się nie skończy. I cały czas nosiłam się z zamiarem, że może uda się przełamać, mieć ten aparat ortodontyczny, żeby wiecie, bo to jest skomplikowane. Trzeba naciąć mi tutaj dziąsło, otworzyć je, złapać tą trójkę, która jest u góry i ją ściągać powoli w dół. I ja sobie pomyślałam, że ja mam co miesiąc wizyty przez y, ponad dwa lata, bo mi tutaj powiedzieli, że to leczenie w moim przypadku będzie nie dość, że droższe, to jeszcze dłużej trwające. I ja sobie powiedziałam, że ja nie dam rady. Ja nie dam rady po prostu, wiecie, iść naprawić zęby śpiąc, każdy potrafi. Mimo że teraz się stresuję, że się nie obudzę i zostawię dziecko, to już w ogóle, ale to każdy potrafi. Ale teraz wyobraźcie sobie sytuację, że ja mam jeszcze ten aparat i ja muszę tam chodzić cały czas, to wszystko ściągnąć. To jest naprawdę dla mnie na maksa stresujące, zresztą widać. No i ostatecznie skończyło się na tej narkozie tak naprawdę. Mam mieć usuwane wszystkie ósemki, ale one na szczęście są wyrżnięte. I do naprawy kilka zębów. No i ta trójka. Zobaczymy. No, ustaliłam wstępnie, że chciałabym mieć ten most protetyczny i teraz właśnie w poniedziałek mam wizytę u dentysty w celu potwierdzenia kosztów. To nie są małe koszty, słuchajcie. Ale no, za traumy się płaci. <laughs> Za traumy i, i za to, żeby mieć zdrowe zęby. Miałabym naprawdę super wakacje w tym roku za to. Jeśli byście mieli jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzu. Mogę z chęcią odpowiedzieć. Trochę już przeszłam. Nie wiem, czy najgorsze za mną. Najgorsze dopiero przede mną. Bo nie sądziłam, że nagram o tym vloga, ale wiem, że są osoby, takie jak ja, które zwlekają. Zwlekają, idą pęd życia, a potem się budzą z zepsutym zębem i z problemem i bólem. Ja tu mam szczęście, że mnie to chociaż nie boli. Więc chciałam dać znać, że jestem z Wami, że z chęcią Wam powiem, jak to jest po narkozie, że co się odwlecze, to nie uciecze. Narobiłam sobie bigosu i teraz muszę go zjeść. <laughs> Za dużo tych przysłów dzisiaj. I bardzo proszę Was o to, żebyście trzymali za mnie kciuki w kwietniu, bo na pewno mi się przydadzą. Zdrówko.